Polskie Radio Białystok.
Przede wszystkim gol, ale też kluczowa interwencja w pierwszej połowie, kiedy chyba Angulo strzelał głową i wybiłeś z linii bramkowej. Co ważniejsze w tym momencie było?
No tak, myślę, że dzisiaj mogę być zadowolony swoim występem. Bramka. Nie wiem, czy to moja asysta była kod drugiej bramki, nie wiem, co sobie.
Asysta drugiego stopnia.
Tak, okej. Także mogę być zadowolony, ale najważniejsze są to 3 punkty. Myślę, że dzisiaj wygraliśmy z zaangażowaniem, walką. Ta utrzymanie przy piłce dzisiaj było fatalne. Nie graliśmy nasze najlepsze, co mogliśmy, ale ostatnie 3 mecze graliśmy bardzo dobrze piłką, nie było wyniku. Dzisiaj graliśmy na wynik, także bardzo cieszy te 3 punkty i teraz trochę pewności budujemy dla następnych meczu.
I trzy punkty to jest bardzo ważne, ale równie właśnie ważne to, że wreszcie ten Angulo gola nie strzelił, bo praktycznie tę jedną sytuację miał w pierwszej połowie, więcej nie pozwoliliście mu.
Tak, Paixão nie strzeli, Angulo nie strzeli, także myślę, że dla mnie może się skończyć ten sezon szybko. Swoje roboty zrobiłem, także bardzo mnie cieszy, teraz mogę jeść picia i iść do domu. Jutro jest nowy dzień, robota i znowu, piątek jest nowy bardzo ważny mecz, ciężki przed nami. Wisła wygrała bardzo wysoko, dobrze grają, także musimy, jak chcemy walczyć o najwyższe cele, musimy najpierw grać lepsze i potem kontynuować punktować w domu. Myślę, że znamy, że mamy czasami dużo problemów z graniem w domu, także bardzo nas cieszy dzisiaj 3 punkty i mam nadzieję, że tak będzie znowu piątek.
Dziękuję.
Właśnie odetchnęliście trochę, że zdobyliście te 3 punkty, bo już ta strata do tych pierwszych zespołów się robiła trochę, no już 5 punktów było, tak?
Tak, to było najważniejsze, że dzisiaj te 3 punkty i złapamy ten, żeby byli trochę bliżej te celowymi zespołami, także 3 mecze nie wygraliśmy, to było najważniejsze. Widzieliśmy dzisiaj, że trochę nerwowo było na początku. Przy utrzymaniu piłki nie mogliśmy pograć między sobą dwa pasy, oni grali bardzo wysoko, agresywnie na nas. Strzeliliśmy te dwie bramki z ta fragmenta i nad tym pracowaliśmy cały tydzień i to jest dobrze, myślę, że dzisiaj graliśmy agresywnie też, walczyliśmy, nie mogę nic powiedzieć do chłopaków. Trochę żal zostaje, co nie graliśmy lepsze z piłką, ale taka jest piłka nożna. Jeden mecz grasz fajnie, drugi nie, ale 3 punkty są, co pamiętamy dzisiaj.